Dzień dobry albo dobry wieczór. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jest nas cztery, które będą maseczkowały swoje ręce. Przedstawiajcie się, dziewczyny. Aneta Fraczyk z tej strony oczywiście. Witam się z wami z Irlandii.
Ja od Bogusława Wilczyk do Anetki, normalnie pierwsza grupa.
Przedstawiajcie się. <laughs>
Iza z tej strony, Polska Południowa.
Patrycja, okolice z Lublina.
Super, kurde. Cieszę się, cieszę się, dziewczyny, że z nami jesteście. Nie widzę naszego live'a, nie wiem, nie pokazuje się na tym, na Facebooku. Hmm. Zaraz muszę odświeżyć. Chciałam go wstawić na grupę, no będą cyrki, jak się nie pokażę. O, jesteśmy, hurra! Dobra, dziewczyny. E, opowiedzcie dzisiaj trochę, co będziemy robiły. Rączki, wy znacie ten temat. Nie znacie?
Będziemy dzisiaj nawilżać dłonie.
Anetka, dziękujemy Ci, że nas tutaj zaprosiłaś. Przygotowałyśmy wszystko, co tutaj kazałaś nam przygotować, czyli galaretkę aloesową, krem propolisowy, ewentualnie tu jest jeszcze krem z kolagenem, jak pisałaś. Dlatego, że mam, ale zapomniałam <laughs> skrab, to przygotowałam sobie trochę oliwy i cukier, ale nie będę to cukierniczki <laughs> pokazywać. I coś to nałożę na ręce.
Słuchajcie.
Także dzięki, Anetka, za te wszystkie podpowiedzi. <laughs>
Słuchajcie, dzisiaj, dzisiaj robimy, zaopiekujemy się naszymi rączkami, ponieważ są spracowane, zawsze dużo nimi robimy niestety, dlatego dzisiaj się nimi zaopiekujemy. I słuchajcie, ja mam skrab. Iza, ty masz cukier z oliwą. Cukier z oliwą też idealnie się nadaje. Dziewczyny, co macie? Najpierw zmoczcie trochę rączki, tak, trochę. Zrób sobie, ty Iza, sobie zrób oliwę z tym. Ja mam, ja mam nasz skrab.
Okay. Anetka, jak, jakie proporcje tutaj polecasz?
Wiesz co, tak żeby po prostu nie było z, ani za rzadkie, ani za gęste. Takie wiesz, żebyś mogła spokojnie sobie nałożyć na ręce, nie?
Okay. Ja sobie tu moją miksturę zamieszam.
Słuchajcie, my tutaj, proszę, co robimy? Nasz skrab akurat ma opiłki jojoba i tutaj my sobie z, po prostu pozbywamy się tego naskórka, który już, już jest zrogowaciały, już jest taki nieprzyjemny i wiecie co, no w jakiś sposób trzeba zadbać o te swoje rączki, prawda?
Tak.
Ale
<laughs>
Chodzimy na wiosnę i
przyjemny masaż.
<laughs> Dokładnie, dokładnie, właśnie o to chodzi.
normalnie błoto.
Wiecie, jak pandemia była, to nas uczyli specjalnie, żeby myć tak o tak ręce. Nie wiem, czy was, was też uczyli. To jest ten dobry sposób, żeby zacząć właśnie, wiesz, no, w te wszystkie rowki dojść. Płuczemy, proszę Państwa, nasze rączki, bo zaraz nałożymy sobie maseczkę. Dzisiaj mamy maseczkę z naszego właśnie propolisu i galaretki aloesowej.
Macie?
Mamy gotowe.
Słuchajcie, tą mieszankę robimy jeden do jednego, czyli tyle ile galaretki, ty, tyle samo właśnie, a ja nie wzięłam ręcznika. Aha, dobra, tu mam. <laughs>
Anetko, pożyczę ci swojego, może być?
Nie, dziękuję, mam, mam blisko, mam blisko.
Ja poproszę, ja.
<laughs> Całe szczęście, że to jest małe mieszkanie, słuchajcie, i wszędzie mam blisko.
Czyli
<laughs> Słuchajcie, ja mam tutaj miseczkę i ja to robię w miseczce.
nakładamy.
Tak. Tyle, ile propolisu.
A ja mam na dłoni.
Pamiętajcie, słuchajcie, żeby to było do, tak trochę
Nie wiem.
Mamy takie przecież.
sporo. Do, o kurde, poczekajcie, bo ja przecież nie to oddałam. <laughs> Aneta, Aneta jest zakręcona normalnie. Bym dała tą. Skrób nasz, a ja miałam dać galaretkę. Widzicie?
Masaż ci się spodobał, Anetka, widzę.
Tak, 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 powiem ci, powiem ci, powiem ci, że bardzo. Sobie wymieszam i słuchajcie, nakładamy to na ręce. Tak dosyć grubo może być, ponieważ to nam się wchłonie.
Dołożyć.
Jeżeli macie, i teraz ładnie nakładamy na całe ręce. Zobaczcie, to jest taka, o taka powłoka, żeby było tak dosyć sporo. I albo macie rękawiczki, to nałóżcie sobie rękawiczki, albo macie e, folię nie aluminiową. <laughs>
Szybkie przygotowanie była, Anetka, żeby do ciebie dotrzeć.
No, no ja wiem, <laughs> ja wiem. Dobrze, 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 że przyszłyście. Ja, ja akurat mam takie rękawiczki, one są beztalkowe, dlatego ja sobie założę rękawiczki, bo już ja jeszcze mam obsługę komputera, nie? Jestem człowiekiem.
Mam takie farbowania włosów, też będą dobre.
O, bardzo dobre, dokładnie. Wiecie, najlepsze są takie też bawełniane. Niestety nie mam żadnych bawełnianych takich, które by się nadawały, ale ja sobie jeszcze wzięłam, żeby moje ręka, ręce jeszcze bardziej się nagrzały. Ja sobie wzięłam takie rękawiczki, <laughs> widzicie?
Wow!
Pod, pod kolor sweterka, słuchajcie.
Niektórzy żegnają zimę, ale nie my.
Absolutnie, ponieważ my teraz sobie rączki musimy zagrzać. Niech nam się przynajmniej z dziesięć minut to wchłonie teraz.
I tak sobie posiedzimy. I sobie porozmawiamy. Słuchajcie, co dziewczyny mi powiecie na temat tej galaretki aloesowej? Słucham.
Nie wiem, czy skończymy mówić przez te dziesięć minut. <laughs>
Dobra, może być piętnaście. Słucham, co daje ta galaretka?
Galaretka bardzo intensywnie nas, bardzo intensywnie nawilża.
Jakie...
Przyspiesza regenerację.
Dokładnie. Co jeszcze można z nią zrobić?
Porządnie,
Pomaga gojenie się ran, jak mamy jakieś na rękach.
Mhm.
Chłodzi, przynosi ulgę przy ukąszeniach owadów.
porządnie goi, koi. Wszystkie problemy.
Owadów.
Mhm.
Ja tak dodam, że to jest taki zagęszczony aloes i po prostu ta siła jego gojąca jest super przenoszona właśnie tutaj na zewnątrz. W każde miejsce, które posmarujemy, to uruchamia się również system odpornościowy, tak zwane makrofagi, więc każde miejsce, które posmarujemy, będzie się szybciej goić. I każda zmiana skórna, łuszczyca, egzema, Z S, cokolwiek, to zobaczycie naprawdę bardzo szybko efekty. Plus w sumie mogłyśmy sobie tą galaretkę dzisiaj jeszcze we włosy wetrzeć, bo za miesiąc takiego stosowania wyrosłyby nam baby hair, mogłybyśmy się za miesiąc pochwalić.
Mogłeś... Słuchaj, mi już tak włosy rosną, że normalnie szok. Ostatnio właśnie z koleżanką się spotkałam, tak się patrzy i tak, Boże, ale ty masz dużo włosów takich małych. Ja mówię, no mam, rosną mi. <laughs>
A ja wam powiem, moja córka miała teraz anginę i y, jadła galaretkę na gardło. Bardzo dobrze wspomaga gardło.
Dokładnie, ja właśnie mam tak samo, że na przykład jeżeli mi tylko zaczyna gardło boleć, od razu biorę sobie właśnie galaretkę i systematycznie to jem i powiem wam, od dłuższego czasu nie biorę żadnych antybiotyków na gardło, nie mam ani, nie rozwija mi się, nie, ma, nie dostaję na przykład anginy, bo wcześniej przeważnie miałam anginę ropną, czy miałam zapalenie płuc, po prostu to od gardła zawsze szło. Teraz tego nie mam.
Super. Ja mogę dodać też, że galaretka jest super na oparzenia. Czy jedziemy gdzieś na wakacje, opalamy się, ale również właśnie nawet przy kuchni jakiś olej prysnie nam w trakcie gotowania, od razu ładujemy galaretkę i jest wielka ulga i po prostu to oparzenie znika.
Dokładnie. Dokładnie. Powiem wam, e, kiedyś wstawiłam taki post, ponieważ miałam taką przygodę, pojechaliśmy z koleżanką do kolegi, który przy nas gotował. Akurat tak pojechaliśmy w sumie na takie spotkanie, on gotował i słuchajcie, on miał tego woka na tym, na, na kuchence i on się zaczął, ta patelnia, wiecie, jest taka okrągła, zaczęła się przechylać i on Złapał ręką, słuchajcie, i normalnie ten olej cały mu poszedł na rękę. To wtedy, nie wiem jak to było, że jak my jechaliśmy, ja po prostu wzięłam całą, całą tubkę galaretki do siebie do torby. I tak, bo tak ja lubię mieć ze sobą, że w razie W. I słuchajcie, ja mówię, i to było właśnie w razie W, ponieważ ja nie myśląc, od razu poleciałam do torebki, wzięłam tą galaretkę i mówię tak, mówię, Piotrek, smaruj, smaruj to automatycznie. Słuchajcie, on tylko opłukał to wodą i zaczął smarować. Ja mu zostawiłam tą galaretkę całą i słuchajcie, później on po dwóch czy po trzech tygodniach wysłał mi zdjęcie, że ta skóra, po prostu on miał przebarwienia, ponieważ to było jeszcze świeże, ale powiedział, że wszystko się pięknie zagoiło. Dlatego właśnie dla mnie galaretka to jest naprawdę coś wspaniałego.
No to tak samo, jak się ma malutkie dzieci, to nieraz się właśnie przydaje na oparzenia, otarcia, ale taka ciekawostka to jest jeden z takich nielicznych produktów, który można używać doustnie i nawet jak są też takie stany zapalne właśnie, afty czy ból
To jest ka-, to jest pierwsza pomoc w
Brawo.
gardła, e, cokolwiek się tam dzieje, to też pięknie może łagodzić, e, właśnie te takie stany zapalne i szybciej wszystko będzie się goić.
Afty. Mhm.
A oprócz tego właśnie będzie działać przeciwbakteryjnie, em, e, przeciw, przeciw, no przeciw właśnie zapalnie, także tutaj, e, przeciwwirusowo, tutaj wyjątkowo też, bo nie wszystkie produkty działają na wirus, a tutaj mamy też taką, e, pomoc.
Przeciwzapalnie. Mhm. Tak.
Także no, nic tylko wypróbować. <laughs> Ogólnie lista jest przynajmniej pięćdziesiąt pozycji. <laughs>
Nawet wyleczyłam, nawet wyleczyłam psu łapkę, którą, którą
Naprawdę na tyle pozycji pomaga. No właśnie i zwierzę, dokładnie zwierzęta właśnie też mogą spokojnie używać tych produktów. To jest właśnie też.
smarowałam, smarowałam mojemu pieskowi ranę, jak był po sterylizacji, ładnie się mu zagoiło.
Dzieci.
Super.
Proszę bardzo. No właśnie. No dobra. Ja jeszcze tylko powiem, że co odpowiecie na temat tego kremu? Propolis. Dawać dziewczyny.
Ja mogę powiedzieć od siebie, że uratował mnie, y, właśnie od egzemy, bo ja miałam egzemę od lat i właśnie ten krem propolisowy, e, pomógł mi właśnie zwalczyć egzemę na skórze, więc bardzo polecam.
No właśnie, takie... A teraz już, Patty, nie, nie pojawia ci się z powrotem, tak? Już masz po prostu jakby wyciszoną i...
Nie. Nie, w ogóle nie mam.
Wyleczona.
Nie. <chuckles>
Zastopowałaś. Super. Ja osobiście te dwa kremy łączę, robię sobie mieszankę z tymi dwoma kremami, jak lecę gdzieś w ciepłe kraje.
to biorę to, to i jeszcze Firsta. To są trzy rzeczy, które razem łączę, w butelki sobie takie, słuchajcie, robię, mieszam to, ro-, proporcje takie, żeby po prostu przechodziły przez ten spryskiwacz. Powiem wam, że gdziekolwiek byłam, czy byłam w Meksyku, czy byłam w Grecji w tamtym roku, to po prostu jest mega. Ja mam białą cerę i dla mnie coś takiego to jest po prostu zbawienie, ponieważ ja się opalam na czerwono, moje pierwsze opalanie zawsze mnie boli i jak to miałam już naprawdę sprawdzone, słuchajcie, pierwsze opalanie od razu tym się posmarowałam, drugie opalanie i to najlepsze, bo na drugi dzień już mogłam się opalać. Wcześniej to było nie do pomyślenia, żebym się opalała na drugi dzień. Tak.
Anetka, przed opaleniem też się smarujesz, czy tylko po?
Nie, ja po, przed, ponieważ ja przed opalaniem się smaruję tym naszym krem, kremem do opalania, nie? Dlatego ja się smaruję nim, a to używam po opalaniu. Naprawdę sprawdzone, polecam. Tym bardziej, że mówię, ja się opalam na czerwono i naprawdę szybko kolor zmieniam na brąz. Potwierdzam, dziewczyny, właśnie jak byłam w Grecji w tamtym roku, dziewczyny się nie chciały smarować, a później cierpiały, a ja nie. <laughs>
Czyli sprawdzony sposób. Ja akurat się e, opalam na brązowo, więc dla mnie to jest taka ciekawostka. <laughs>
No ja, ja zawsze za, zazdrościłam, wiesz, osobom, które się na brązowo opalały, bo ja mówię, choćbym nie, ja niedługo, ja i tak długo nie siedzę, bo ja zawsze zaczynam tak przynajmniej pół godziny, godzina, ja nie mogę dłużej, bo naprawdę ja jestem rak. To, to jest, <laughs> to jest po prostu, i mnie tak szybko łapie, że jestem naprawdę, o tak jak moja bluzka, później wyglądam, na serio. I naprawdę to mam sprawdzone, dlatego propolis dla mnie jest mega, jeżeli chodzi na opalanie, to jest po prostu coś wspaniałego, po opalaniu, coś wspaniałego.
To jeśli chodzi o, o mnie, to właśnie krem propolisowy, to głównie używam w zimie, bo on tak mocno nawilża, mocno utrzymuje e, nawilżone ręce i przede wszystkim stopy, nie wiem jak wy macie, ale w czasie takiego grzewczego okresu e, to po prostu jest tragedia. Nie cierpię uczucia, nie zasnę nawet jak mam uczucie suchych rąk lub stóp, więc po prostu muszę go mieć, ale już później jak na przykład jest lżej, to sobie używam tylko kolagenowego, a ten tylko, tylko na zimę. <laughs>
O, dokładnie. Bogusia, ty też coś powiesz?
Na popękane, na popękane pięty.
Idealne, prawda?
Mieszam galaretkę z kremem propolisowym, rewelacja.
Dokładnie. I właśnie na przykład tą mieszankę, którą zrobiłyśmy na ręce, idealnie tą mieszankę można sobie robić na stopy i zostawiać tak samo, obwinąć folią i zostawiać.
Ręce.
Tak więc naprawdę, naprawdę mega. To co, dziewczyny?
Po goleniu depilacji.
Proszę?
Po goleniu, po depilacji.
O, dokładnie, dokładnie. Po prostu to jest taki, mówię, propolis akurat jest, to jest naturalny antybiotyk, czyli właśnie jakieś, jakiekolwiek właśnie takie zmiany skórne, stany zapalne, to on też właśnie fajnie będzie łagodził, ponieważ, no mówię, jest naturalnym antybiotykiem. No i też ma aloes w środku.
Osoby między innymi jak mają na przykład trądzik, to również ja na przykład bardzo polecam, bo też miałam trądzik i bardzo mi pomógł, więc, y, właśnie przy takich różnych problemach skórnych jest idealny.
No właśnie, dokładnie. To co, możemy zdejmować nasze rękawiczki. Zobaczymy, jak tam nasze ręce.
Otwieraj.
Zobaczymy, czy choć trochę nam zmieni. Ojeju. Słuchajcie, ten krem...
<laughs>
<laughs> Nie? Normalnie. Tutaj to możemy zostawić sobie na rączkach, ponieważ to jeszcze nam się bardziej wchłonie. Jak teraz zdjęłyśmy folię, czy zdjęłyśmy rękawiczki, to nam się o wiele lepiej teraz to wszystko wchłonie. Jeżeli na przykład użyły... <laughs> jak, jak Bogusia wczoraj swoją buzię oglądała, nie? Tak i tak. O Jezu, jaka mięciutka, jaka milutka.
Ja właśnie, właśnie muszę powtórzyć to was, wasze maseczkowanie z wczoraj, bo niestety przegapiłam, a tu tyle pozytywnych opinii i po prostu ludzie w szoku, jak oglądali swoje twarze. <laughs>
Bardzo mnie to cieszy. Iza, zapraszamy jutro, jutro, bo znowu będzie buzia.
A, dziękuję, dziękuję. <laughs> Dam radę, na pewno sto procent będę. Bardzo przyjemnie spędzony czas. No i te miękkie rączki. <laughs>
A ta buzia wczoraj była mięciutka.
Dokładnie. No mówię, Bogusia co chwilę, wiesz, się ma co. Ojej, ja, dlaczego ja wcześniej tego nie używałam? Nie tak samo jak Dorota, bo Dorota też wstawiła zdjęcie i też mówi, no ale ja byłam głupia, dlaczego ja wcześniej nie użyłam?
Tak.
Ja używam maseczki dosyć często. Staram się przynajmniej dwa razy w tygodniu sobie coś zrobić. Bo wiecie, no w tym wieku to trzeba jakoś wyglądać, nie? Wy to jeszcze młode, to nie musicie tak dbać o siebie.
Dzięki, dziękuję za komplement.
Ale Anetko, ja zawsze powtarzałam, my młode nie musimy nic zrobić, bo piękna nie musi się poprawiać. A tu widzisz, pełne zaskoczenie, jednak muszę.
Widzisz?
Ale Bogusia, widziałam właśnie twoją, e, twoje przed i po, to jest rewelacja, po jednej maseczce i już taki efekt, to i to...
Nie. No. Ale w ogóle zobacz, jak te zmarszczki tutaj wokół oczu się ten spłyciły, nie?
Tak, tak, tak.
Naprawdę.
No, dokładnie.
Idealna maseczka przed imprezą. <laughs>
Dokładnie.
Dokładnie.
Słuchajcie.
Jak wam się podobało? Fajnie było?
Tak, super.
Bardzo, bardzo.
Jeżeli, jeżeli na przykład to już się teraz wam wchłonęło, jeżeli macie jakiś krem, ja mam ten co wczoraj, on może być do buzi, może być do rąk, ja sobie jeszcze ręce nasmaruję, ponieważ one będą takie bardziej, jeszcze bardziej będą takie mięciutkie. Albo na przykład macie inny, bo jest też ten fioletowy taki, to te, o, no właśnie, to właśnie można sobie też posmarować, żeby jeszcze bardziej te nasze rączki były takie dzisiaj zadbane, wychuchane, takie mięciutkie, fajniutkie.
<laughs> Naprawdę. <laughs> Jeszcze taki masażyk, jeszcze raz powtórka.
<laughs>
<laughs>
Dokładnie. Słuchajcie, tego nigdy nie jest za wiele. Taka jest prawda. Dbanie o siebie to jest podstawa. Słuchajcie, dzisiaj kończymy. Bardzo fajnie było, że dołączyłyście do nas, do mnie i do Bogusi. Bardzo nam było miło. Słuchajcie, jutro zapraszamy na godzinę dziewiętnastą. Jutro będzie Buźka i zobaczymy, co jutro będziemy robili. <laughs>
Dziękuję, dziękujemy.
Super.
Jak tylko będę mogła, to na pewno będę.
Dziękuję.
<laughs> Dzisiaj było
Ja tak samo.
Zapraszam.
super. Super było z wami spędzić ten czas i się tak zrelaksować.
Zapraszamy do nas na jutro.
Dokładnie, pogadać głupoty, pośmiać się, to jest właśnie to, co powinniśmy robić jak najczęściej. Pa, kochani buziaki, polecam, patrzcie na nas, co my robimy.
Pa, pa.
Pa!
<laughs>
Pa.